Witamy wszystkich na drugim treningu Akademii Żaczek Trenuj w domu. Dzisiejsze zajęcie poprowadzi trener Krzysiek, czyli ja i mój syn Alex.
Dzień dobry wszystkim.
Potrzebne nam dzisiaj będą piłki, pachołki i pufa. Można to oczywiście zastąpić innymi rzeczami, ale to wszystko w czasie treningu. Zabieramy piłeczki. Dzisiejszy trening praktycznie będzie polegał na tym, że nie rozstajemy się z piłką. Pierwsze ćwiczenie, 5 razy zagrywamy między nogami i później jest raz, dwa, jedna noga, raz, dwa, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa. Jeśli to się opanuje to do perfekcji, przechodzimy do trudniejszej wersji, robimy to w szybszym tempie i w podskokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa. Ok, przechodzimy do następnego zadania. Następne jest proste ćwiczenie, zwód VK. Dlaczego VK? Bo po ziemi staramy się narysować literę V. Do siebie, wewnętrzna w drugą stronę. Raz, dwa. Skręcamy bioderka, hop, hop. Obracamy piłkę w drugą stronę. Musimy minąć przeciwnika i uciec z piłką w drugą stronę. Raz, dwa, raz, dwa. Jest to często zwód wykorzystywany na meczach przez zawodników, także ćwiczcie go mocno i uczcie się go, bo naprawdę się przydaje w meczu. I to samo. Jeśli opanujemy to do perfekcji, przechodzimy do trudniejszej wersji podskoka. Raz, dwa, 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 hop, hop, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Zatrzymujemy. Następne też z V-ką, ale ze zmianą nogi. Jedna noga zabiera piłkę w tył, druga noga wyprowadza w drugą stronę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. I znowu przechodzimy do trudniejszej wersji. Raz, dwa, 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 dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ok. Mamy to. Ćwiczcie mocno. Zwód krzyżakiem. Często robimy go na treningu. Do tyłu, w bok. I przed sobą dwa razy. Podeszwą raz, wewnętrzną drugi raz. Zaczyna druga noga. Raz, dwa, trzy i cztery. Hop. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Modyfikacja, trudniejsza wersja. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie wyszło mi to idealnie, ale trzeba to ćwiczyć. Ja sam troszeczkę wyszedłem z rytmu, ale bierzemy się do dzieła i mocno, mocno nad tym pracujemy. Jeszcze jeden zwód. To jest zwód pojedynczy. Piłka w miejscu, mocno. Prawa noga idzie w prawo, przenosimy nogę w bok, drugą nogą zabieramy, zatrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Bardzo ważne jest, żeby zrobić kółko, zejść nogą nisko, zmylamy przeciwnika, drugą nogą zewnętrzną zabieramy mocno w bok. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Ok, dziękujemy, to była rozgrzewka. Przechodzimy do części głównej. Wykorzystamy te zwody ze strzałem w pufę. Wykorzystujemy teraz zwody do strzałów. Naszą bramką dzisiaj jest pufa. Uderzamy na celność, lekko, ponieważ mamy ciężkie piłki. Najważniejszy dla nas jest zwód, a tamto jest tylko dodatek. Zagrywamy piłkę w bok, wykorzystujemy fałkę. Raz, dwa, trafiamy w pufę. Okay. Teraz Alex. Zagranie, hop, hop, zwód fałką i tyle. Zwróćcie uwagę, że trzeba, to jest przeciwnik, pachołki, zagrywamy w bok, musimy zagrać do tyłu mocno i mocno w drugą stronę, żeby ominąć przeciwników i zagrywamy w pufę. Hop, hop i uderzamy. Jeśli słyszycie już stukanie sąsiadów do ścian, odrzucamy piłki twarde, zabieramy piłki miękkie i to samo możemy robić oczywiście piłkami miękkimi. Raz, dwa, hop, uderzamy. Zagranie, raz, dwa, uderzamy. Ok, przesuwamy. Oczywiście to ćwiczenie robimy na dwie strony, ale my na drugą stronę pokażemy już drugi zwód fałką. Wy wiecie o tym, że każde ćwiczenie robimy na prawą i na lewą nogę. My z lewą nogę przechodzimy już na drugie ćwiczenie. Do tyłu, raz, druga noga przechodzi, dwa, trzy, to jest uderzenie. Niecelny strzał, zdarza się nawet najlepszym. Raz, hop, hop, uderzenie.
Oj.
Uderzamy wewnętrzną częścią stopy. Widzicie, Alex zrobił tutaj błąd, bo uderzył piłkę nieczysto i dlatego poszła krzywo. Zagranie, raz, dwa, wyprowadź, hop, zagranie w pufę. I jeszcze jeden raz. Zagranie, hop, tył, bok, zagranie, przeszkodziłem łóżko. To jest też właśnie czucie piłki. Jeśli piłka nam za daleko ucieknie, no to nie uderzymy, bo tam też może być przeciwnik. Trzeba to zrobić idealnie, hop, w miejscu, naturalne przeszkody, trenerowi już wychodzi. Jeszcze raz.
Dobra.
Dobrym, dobrym uderzeniem trzeba skończyć. Raz, hop, hop, hop. I uderzamy. Lewa noga, tak, lewa noga, nie przekładajcie na lepszą nogę.
Następne. Zagrywamy piłkę w bok. Mamy krzyżak. Raz, dwa. Mijamy pachołki krzyżakiem, uderzamy. Znowu zacząłem od niecelnego. W bok, krzyżak, krzyżak i zobaczcie, Aleksa znowu blokuje kanapa, czyli drugi przeciwnik. Zagranie raz, hop, hop, krzyżak, ciach, mnie też zablokowało. Idziemy. Raz, dwa i hop, nie ma. Okej, raz, raz, dwa. Ja już teraz trafię. Bum, jest.
Też teraz trafię.
Raz, hop i ciach. No, nie w to, nie w to. I oczywiście druga strona, zagranie do boku, jest hop, hop, krzyżaczek. Może nam wyjdzie lepiej sterować lepszą nogą. My mamy prawą nogę lepszą, niektórzy lewą. Raz, dwa i ściana, uważać na nogi. Hop, jeszcze raz. Ciach, ja muszę skończyć dobrym strzałem. Raz, dwa. Strzał, trafione.
Tak? Co?
Hop, raz, dwa. No, spokojnie. Róbcie dobry, dobry zwód. Najważniejszy jest zwód. Strzał to jest tylko dodatek. Strzał to jest tylko dodatek. Ok.
Trafiłem.
Przechodzimy na następny. Na następny zwód. Co nam jeszcze zostało?
Nie wiem.
Co nam jeszcze zostało w zwodach? Słuchajcie, przyuczcie się dobrze, róbcie to dokładnie. Myślę, że te trzy zwody, jak będziecie doskonalić, na pewno powinno być skuteczne.
<laughs> Dobra, pojedynczy.
Alex mówi, że jeszcze nam został pojedynczy, ten zwód dużo razy robimy. Oczywiście też stawiamy pachołki, mijamy zwodem, hop, hop. Uderzamy piłkę do celu, prawa, lewa noga, to samo Alex robi. Raz, dwa, trzy, tylko do celu. W dwie strony, lewa noga mocą. Balans, balans, hop. Pamiętajcie, że ten balans jest po to, żeby zmylić przeciwnika.
Nie.
Można sobie uatrakcyjnić troszeczkę to zadanie, jeśli postawimy sobie na pufie pachołki i teraz po zwodzie już nie strzelamy w pufę, tylko możemy spróbować strącić pachołki. Zobaczymy, hop, hop i technicznie bum, aj, minimalnie, minimalnie. Ale raz, dwa i strzał, hop, o, jednak nie.
Aj.
Okej, dziękujemy za część główną. Spotykamy się za chwilę na zakończeniu treningu. Jak powiedział ostatnio trener Piotrek, każdy dobry trening musi zakończyć się meczykiem. Naszym dzisiejszym meczykiem będą rzuty karne. Strzela mi Alex, to jest bramka, framuga, piłeczka miękka oczywiście, nie, na pewno nie twarda, wymieniamy piłkę. No i nie jest łatwo strzelić. A cała bramka do dyspozycji. Jedziemy. Hop, aj, dobre.
Jest.
Krzesło w kuchni wywalone.
Oczywiście muszę się zrewanżować. Ja sobie, żeby mi było łatwiej, wezmę sobie dwie piłki i uderzę mu jedną piłkę za drugą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raz, dwa. Aj, jest jedna strzelona. Jedna strzelona. Teraz ty, dwoma.
Okej.
Karne każdy lubi. Nie ma takiego człowieka na świecie, który nie lubi strzelać karne.
Nieprawda.
Bawcie się tym, wykorzystujcie dwie piłki, trzy piłki, pięć piłek, ale w domu lepiej, żeby to były piłki miękkie. Żeby nasza witrynka, która... O, brawo!
Jest.
Żeby nasza witrynka, która ma szybę, nie zbiła się. Dziękujemy bardzo za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać jeszcze parę razy, ale tęsknimy już za boiskiem i chcemy jak najszybciej wracać, żebyśmy się mogli spotkać twarzą w twarz. Na dzisiaj dziękujemy. Czołem Żaczki!
Czołem!
Akademia Żaczka!
To nasza paczka!
Dziękujemy, do zobaczenia.